Bolec.
Ty, clown horn, chłopie.
Serio? Dawaj, nie założę go. Dawaj go.
Nie.
Oho.
Coś słyszysz?
No, coś słyszę cały czas.
To źle.
Dobra, już koniec.
O kurwa! Ty, jak ja ciebie uratuję? Ja nie wiem jak!
No nie mam pytania, nie uratuję. Nie uratuję cię.
Spierdzielam! Spierdzielam!
Dobra, dobra.
Chuj. No nie wiem, jak go uratować, no robię. Ty.
Loket.
A! A! Ty żyjesz? Łysy? Łysy kurwa. <laughs> Ci noga utknęła.
Nie no, ale że działko skampione. <laughs> To nie fair. I widziałeś, jak ja się w ścianie zbugowałem, gdzieś mnie wyrzucił do statku?
Nie, nie widziałem szczerze. No ja jem. No kurwa, no gdzie tu jest ten?
Gdzieś na pewno.
Gdzie ty kurwa jesteś?
Turek! Ej, dobra, tu jest jakiś Turek. Idę stąd, idę stąd.
No to spierdalaj. No chodź!
Ja pindolę zawory. Gdzie jest?
Łysy!
Gdzie jestem?
No kurwa, wracaj!
O, gdzie jestem? Ja tu nic nie widzę, to jest ciemno jak w dupie, człowiek.
No bo kurwa poszłeś gdzieś.
<laughs> Chyba w kółko idę, ty. Ej, mam zawał.
Ty! O kurde, tu jest turet!
Kurwa, zawał. No.
<laughs> Spierdzielaj! No łysy!
Łe. O. O kurwa!
O kurwa!
Nie.
Sell item? O. Kurwa, ten robot mnie wkurwia.
<laughs>
O!
Co jest?
<laughs>
<laughs>
Co? No sprzedaj!
O kurwa. No i co teraz lecę.
Nie!
Jezu, tego robota, kurwa.
Nie! No go posrało! Debilu! Nic nie sprzedał! Debilu! Ty...
O kurwa.
Łysy debilu! Nic nie sprzedałeś! Nic nie sprzedałeś, debilu! No!
Nie, przecież wziął to.
Nie! Nie wziął, kurwa! No...
Aha, dobra, dobra.
Debilu!
No.
Uuu.
Uuu.
Debil.
No.
O kurwa, ty coś tam piszczało. Nie, nie, nie!
<laughs> No tu będę bezpieczny.
Co? Tu coś łaziło.
No patrz.
Tu coś łaziło. I nie ma. Nic tam, kurwa. Dobra. No.
Ty, jak w Backroomsach.
No.
Pewnie jakieś urojenia miałeś. O kurwa, słyszysz to?
No. <laughs> Nie. Ała, no odpierdol! Ile ich, ile ich, ile ich? O kurwa, przecież ja tak nawet nie przeżyję.
Nie! Dlaczego on jest tutaj? Dlaczego?
Ja pierdolę.
Ich było czterech, nie? I jeszcze słyszałem Nutcrackera. Tylko ze strzelbą.
A wiesz, że ja go widziałem? Tam kątem oka.
No.
<laughs> Jak biegł za tobą. Gdzieś indziej lubię.
Ty! Wow!
Ja silnik, ty.
O.
Prezent! Chodź tu! Na dole, patrz na schodach.
Spierdalaj, spierdalaj,
Ej!
Ty to też słyszałeś?
Tak, słyszałem.
O kurwa, to jest chyba tutaj. Ja pierdolę.
O mój Boże.
Nie, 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 dobra, dobra. Nie mam bladego
Wyrzucam to.
Nie!
O kurde!
O, nie, nic nie widzę!
Ja
Ja nic nie widzę. Nie!
Żyje? Dobra, chyba nie żyje. Kurwa, nic nie mam.
Przecież go chyba posrało do reszty.
Nie no, pierdolę, to nie wracam.
<laughs> Ale najgorsze jest to, że to on musi pracować. Ja nie żyję.
Dobra, nie idę tam. Dobra, nie idę tam. Nie idę tam.
Jezus Maria!
Pierdolę.
O, jak on krwawi!
Nie wracam tam.
O kurwa ty. Oj!
Czerwona. O, o! Ej, tu weszło, to tu weszło!
Nie! No i co ja teraz robię?
Wiesz co, pierdolę to. Jak umrzeć, to już na swoje własne warunki. Nie zabiją mnie w końcu jak... <laughs> Nie wezmą mnie żywcem. Kurwa, gdzie ten jebany pies? Kurwa, no zamknąłem to! Nie! <laughs> Zamknąłem to! No kurwa!
Nie. Jesteśmy z góry skazani na śmierć.
No. No i tak.
Trzeba się z tym pogodzić.
No. <laughs> Może tutaj przeżyjesz.
Całkiem dobrze się żyje tam na tej planecie.
Pewno lepiej niż, kurde, cokolwiek tam jest.
Jakie to uczucie zostać wylanym z roboty?
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard.
Uuu.
Welcome to our disciplinary process.
Uuu. Uuu. <laughs> Ci tam utknął. <coughs> Zamiast pająka.
A ja mam silnik mam.
Uuu, to dobrze. To weź.
Przygotowałem się.
No ja idę z tobą, bo ja kurde się boję samemu tu łazić, szczerze. Dobra. Nie! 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 Tam był ten czarnuch!
Stary, chodzę i widzę, jak on tam stoi, od razu stąd zmywam. Idziemy stąd, pierdolę.
Nie!
Bierzemy silnik i idziemy stąd.
Chłopie, nie!
Koniec, koniec, kropka.
Chłopie, a ty wiesz co jest najgorsze? Ja tylko słyszę te wibracje. Ej nie, a fire exit jeszcze jest!
Bo jak ja się zesrałem, nie? Bo ty tam sobie wyszłeś, ja takie się spodziewałem, że wrócisz, nie? I to coś się respi, nie?
No.
Ja się patrzę normalnie, zamykam drzwi, bo się cofnęło, patrzy się na mnie przez drzwi, ty wchodzisz i wychodzisz z automatu, a ja nie miałem jak na czas wyjść, nie?
No ja to dosłownie wychodzę z tym silnikiem, wchodzę, a tam normalnie stoi ten nigger, nie? I ty się drzesz, nie?
Nearby activity detected było.
Widzisz to?
Co to kurwa jest?
To jest ten pies, co wcześniej. Idziemy stąd, nie?
<laughs> Chyba jo. <laughs> Nie idę.
W tych ciężkich czasach został nam tylko taniec.
No, tylko chłopie. Masz tu łopatę, ja biorę latarkę, chłopie. Ty masz bić, chłopie.
<laughs> No i to mi się podoba.
Chodź tutaj. <gasps>
Tu będzie, nie? O, no i bierzemy to, dawaj.
To zaraz. Ty właśnie! To ty byś musiał wziąć, nie? Nie, poszukajmy innego lutu.
No ja.
To na koniec, no.
Na koniec.
O. Ej!
Dobra, dobra gąsienica jakaś.
To jest ten kanaluch, czekaj, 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 dobra, dobra. O.
Zrzuciłem go!
Dobra.
Nie ma go.
Dobrze.
Kanie, że się dowiedział już po fakcie, jak kupiliśmy, to nie wiem, napisałem, że mógł kupić w ciągu tygodnia, bo my tak naprawdę drugi raz gramy dzisiaj.
No. Dobra, ty tutaj się świeci na niebiesko, to oznacza lód na pewno. Chcemy to otwierać?
Otwieraj.
Zapgun jest 70, chłopie, procent off. Testujemy Zapgana? Dawaj.
No, dawaj.
O! Uważaj, uważaj. Coś tu biegnie. O, widzę, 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 wiem co to, chodź. Chodź, chodź, chodź.
Ej, to jest ten mały robak.
No, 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 no!
Dobra.
Oło! O!
Dobra, uciekamy.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj! Bo on na dwa hity, on na dwa hity tylko! On na dwa hity. Tutaj, tutaj. Patrz.
Dobra.
O! Kurde, Zapgun mi się zjebał. Ja nie wiem, ja nie umiem tego używać.
Cholera, mam loa.
No ja mam średnio loła, chodź. Chodź tu.
Co?
Chodź tu. Jak ja ciebie zaraz, chłopie, tym.
A, o, ty już to wziąłeś, dobra.
Ej, nie! O kurde! Ty czekaj, czekaj, czekaj. Ja to muszę zobaczyć, ja to muszę zobaczyć.
Uwaga.
No jak umrzesz, to umrzesz, nie? Czekaj.
Dobra. Czekaj, czekaj.
No, o.
Dobra, wal. Ale ty wali, nie?
Wow.
Dobra, nie.
A ile damage'a dostałeś?
Nie zadaję, nie dostaję obrażeń.
Serio? Czekaj.
No, bo już mnie zabiło.
O.
Już by mnie zabiło.
O kurde, ty, ale dobra, wiem, jak to działa.
Dawaj, dawaj mnie, strzel, strzel mnie, strzel mnie. Patrz to, będę tańczył.
Nie, udało mi się, dobra.
<laughs> Klipa musi robić teraz.
Ty, to jest takie dziwne, chłopie, do kontrolowania, ale ciekawe, dobra.
<laughs> Pewnie.
<laughs> Podejrzanie za dużo jest, podejrzanie za dobrze mamy. O, dobra. O kurde, dobra, dobra. New creature data sent to terminal.
Ja pindole.
<laughs> Nie, nie ma szans, nie ma szans.
Dobra, idziemy stąd. Lecimy. Nie, lecimy. Jak ja już widzę tego śmiecia, to nie ma szans. Nawet nie próbuję.
Lela, chłopie. Dobra.
Dobra.